Podczas sesji chorzowskiej Rady Miasta radni zagłosowali za wotum zaufania oraz absolutorium dla prezydenta Andrzeja Kotali. Na początku obrad prezydent miasta zaprezentował główne wnioski płynące z raportu o stanie miasta za 2019 rok.
Dzisiejsza sesja miała na celu przede wszystkim wykazanie, że miasto jest dobrze zarządzane poprzez różnego rodzaju działania, które codziennie realizujemy, prawdę mówiąc, i poprzez realizację budżetu, który dzisiaj właśnie przez radnych był oceniany. Nie wygląda to źle, można powiedzieć z małym wyjątkiem, ponieważ w zeszłym roku były pewne zmiany, jeśli chodzi o wpływy do budżetu miasta z tytułu podatków dochodowych od osób fizycznych. Pamiętamy, Sejm zmienił ustawę o podatkach dochodowych, zwolnił pewną grupę osób do 26 roku życia w ogóle z podatku, a zmniejszył z 18 na 18% wielkość podatków dochodowych, które mają niestety wpływ również na nasz budżet, ponieważ część podatków wraca do naszego miasta od naszych mieszkańców, dzięki którym po prostu realizujemy wszystkie inwestycje. I dlatego też musieliśmy chociażby odwołać, też wstrzymać nas inwestycje w postaci budowy stadionu, w związku z tym, że te wpływy są mniejsze niż w latach poprzednich, które były zaplanowane na dłuższy czas, które nam te plany pokrzyżował niestety rząd, czy też opcja, która dzisiaj rządzi krajem, czyli ma większość w parlamencie, wprowadzając to właśnie zmiany budżetowe. Ale można powiedzieć, podsumowując, tamten rok jest naprawdę rokiem dobrym. Większość inwestycji, która była zaplanowana, została zrealizowana. Te, które jeszcze nie, to są w toku. Również te działania społeczne, które żeśmy wprowadzili, też inwestycje prospołeczne, również przyniosły konkretne efekty. Widzimy, że mamy rynek oddany już do użytku, zmodernizowany, mamy tężnię dzisiaj gotową. Mamy również dobry poziom służby zdrowia po połączeniu szpitali dziecięcego i dorosłego. Mamy jeden z największych powiatowych szpitali na Śląsku, z największym budżetem, kontraktem, który posiada. To też dlatego dzisiaj szpital nie ma problemów. Nasza służba zdrowia działa doskonale. Modernizujemy kolejne pawilony i otwieramy nowe oddziały. Także tutaj pod względem zdrowotnym również miasto ma się czym chwalić, ale też i działaniami integracyjnymi, społecznymi. Przejęło taką funkcję Centrum Integracji Międzypokoleniowej, które dzisiaj ma siedzibę w nowo wyremontowanym budynku, zabytkowym budynku przy ulicy Dąbrowskiego. Długo budynek stał pusty, można powiedzieć, był troszeczkę już w ruinie, a dzisiaj mamy taką kolejną perełkę zrewitalizowaną. Więc takich działań oczywiście można było wyliczać mnóstwo. Najważniejsze jest to, że budżet, który żeśmy zaplanowali, został zrealizowany. Najważniejsze jest to, że mamy nadwyżkę operacyjną na dobrym poziomie, mimo tych wszystkich utrudnień, jakie miały miejsce w ubiegłym roku. Mamy nadwyżkę 26 milionów złotych, nie jest to mało, aczkolwiek cały czas musimy uważać, aby ta nadwyżka była właśnie na tym poziomie, która pozwala nam inwestować, realizować wszystkie inwestycje, które na najbliższe 3-4 lata są już zaplanowane.
Raport o stanie miasta za rok 2019 dostępny jest na stronie internetowej magistratu. Sesja z powodu pandemii koronawirusa została przeprowadzona częściowo zdalnie.